BigSZU Camp. Jeżeli chodzi o mnie, to najważniejsze jest dla mnie to, że to jesteśmy we Włocławku, to jest Hala Mistrzów, tam jest moja e, koszulka e, u góry. E, chłopacy e, są e, ze mną w Dobrzyniu nad, nad Wisłą, gdzie już od środy do niedzieli e, trenujemy. Dzisiaj akurat mamy taki luźniejszy dzień, jeżeli tak można to nazwać. Luźniejszy dzień. Przyjechaliśmy na Halę Mistrzów, chcę im pokazać magię tego miejsca. Tutaj jak, jak czuć tą energię, oczywiście nie ma e, tych ponad czterech tysięcy kibiców, co bardzo żałuję, ale e, e, mówię, ta, to miejsce to jest nie tylko, mówię, parkiet, to jest nie tylko e, gdzieś jak dla mnie osobiście ta, ta koszulka, ale również jest ta galeria, która jest właśnie to przysłowiowe muzeum w korytarzach. I później będziemy korzystać z infrastruktury już rekreacyjnej naszego włocławskiego Osiru, czyli idziemy tak naprawdę po sąsiedzku na basen, na delfin, tak żeby troszeczkę dzisiaj sobie odpocząć, bo było widać z rana, kiedy poszedłem na pobudkę, że niektórzy <laughs> jeszcze mocno spali.
Co powiesz o talentach młodych chłopców?
Wiesz co, jeżeli chodzi o talenty, yy, oni na razie mają się bawić. Ja chcę pokazać im wzorce, pokazać im to, że można e, koszykówkę przełożyć jak gdyby na coś wspaniałego. Oczywiście to jest ciężka praca, tu jest dużo e, wyrzeczeń, dużo e, różnych sytuacji, które czasami mogą się zdarzyć, e, co też bardzo żałuję, bo no, niestety nie ma tutaj Emilio, czyli mojego syna e, z, z nami. E, Był na, na, na obozie z Astorią Bydgoszcz i gdzieś tam doznał jakiejś kontuzji, lekkiego podkręcenia e, stawu. No niestety, no musi, musi się teraz zrehabilitować, a bardzo żałuję, bo, bo bardzo też liczyłem na to, że, że będzie. Za chwilę ma wyjechać do Walencji na Puchar Hiszpanii młodzików, czyli mini Copa Endesa.
Więc nie powiem, że dla mnie to jest, to jest, to jest najważniejsze. A wracając, mówię, do chłopaków e, o talenty. Ciężko mi jest stwierdzić, który z tych chłopaków może gdzieś znaleźć. Oczywiście, jedni są wyżsi, jedni są e, niżsi, szybsi, tak, i tak dalej. Są różne rzeczy. Tutaj może się zadziać, jest tyle czynników, żeby ktokolwiek zrobił karierę. Natomiast ja chcę im pokazać tą drogę, tą, tą, tą możliwość, dać im, dać im chęć, pasję tego, żeby oni jednak poświęcili część swojego życia na to, żeby stać się lepszym, ale nie tylko koszykarzem, bo może ktoś będzie, może nikt z tego składu nie będzie, a może akurat się zdarzy tak, że większość gdzieś będzie w jakichś, e, w jakichś klubach naprawdę odgrywać mocne role. Ja chcę im po prostu pokazać, że można, że to jest duże poświęcenie, ale z tego można mieć przyjemność. Przyjemność na, naprawdę na, na długie lata. Ja za nich trzymam kciuki. Do każdego podchodzę indywidualne, indywidualnie. Są problemy e, wynikające czasami z różnych sytuacji. Wczoraj takie już były, dzisiaj posłuchajcie, już wszystko jest załatwione, wszystko jest ogarnięte, bo ja jestem dla tych chłopaków, ja jestem dla nich po to, że ja, jeżeli mają problem, to do mnie przyjdą, mogą się wyżalić, mogą przysłowiowo e, powiedzieć, co ich boli. Jeżeli e, są jakieś inne, inne kwestie, załatwimy. Nie ma problemu. Ja tutaj mówię, jestem dla nich, chcę im e, pokazać taką lekką szkołę życia, dyscyplinę, ale również e, zabawę. A jeżeli cokolwiek się dzieje, to przysłowiowo wujek Dobra Rada lub <laughs> wujek Szymon e, jest, e, jest na miejscu. E, zawsze z nimi, z nimi jestem e, i, i do mnie spokojnie podchodzą. To też buduje taką relację, więź z nimi, na co my jako Szewczyk Basketball Academy, czyli, czyli S B A Team, naprawdę zwracamy uwagę, bo to jest dla nas najważniejsze, żeby to było tak rodzinnie. Rodzinnie, ale oczywiście jeżeli chodzi o trenowanie, to jest trenowanie na wysokim poziomie.
To jeśli teraz, Szymon, pozwolisz, to porozmawiamy z tymi talentami młodymi.
Jak najbardziej. Już do Was przysyłam kolejnych e, adeptów.
To jest z nami pierwszy adept, przedstaw się.
Nazywam się Janek.
Janek, powiedz mi, który to twój kamp?
To jest mój czwarty kamp.
I gdzie te wcześniejsze kampy się odbywały?
W Dobrzyniu nad Wisłą.
Czyli jesteś pierwszy raz w hali mistrzów.
Yy, tak.
Jakie odczucia tej hali? No bo to jest taka legendarna hala, tutaj Szymon zdobywał mistrzostwa. Jak się czujesz na tym parkiecie?
Bardzo dobrze.
Jakie elementy szlifujecie?
Na pewno obronę.
Na obronę najbardziej stawię, tak?
Tak.
I co jeszcze proszę obrony?
Mm, rzuty wolne to na pewno. Atak. Dużo.
To jest z nami kolejny adept młody, przedstaw się nam.
E, nazywam się Filip Florczak i mam czternaście lat.
I który to twój kamp, powiedz?
E, pierwszy kamp.
Pierwszy kamp.
Tak.
Pierwszy kamp i od razu w hali mistrzów.
Tak.
Jak tu się czujesz w tej legendarnej hali włocławskiej?
E, fajnie tu jest strasznie. Boisko fajne. Byłem tu kiedyś na meczu, ale nie myślałem, że będę tu grał.
Jak te kosze? Faktycznie są takie miękkie, że ciężko trafić? Czy to tylko tak?
No, miękkie są, nie ciężko no trafić, ale przyzwyczaić się to będzie, nie będzie jakiś problem.
Jakie elementy szlifujecie na treningach?
Yy, no żółty na pewno. Yy, kurczę,
Ja widziałem ten, kombinac- ten atak kombinacyjny ostatnio, tak?
no, yy, no dużo też kozłowania i takich podobnych, ale najwięcej to chyba żółty trenujemy.
A, czyli od elementarnych podstaw również do ustawionych akcji.
Tak. Tak.
I co? Na razie się podoba.
Tak, podoba się.
Myślisz, że to nie będzie twój ostatni kamp?
Nie, mam nadzieję, że nie.
To dzięki, powodzenia.
Też dziękuję.
No i kolejny uczestnik BigSZU Camp, przedstaw się nam.
Ignacy jestem.
Ignacy. I oczywiście powiedz nam, który to twój kamp?
Mój pierwszy.
A, czyli kolejna osoba, która jest pierwszy raz tutaj i od razu w hali mistrzów.
Na hali mistrzów jestem któryś raz. Bardzo lubię tutaj być, bo ta hala jest bardzo fajna.
Ale chyba nie na co dzień jest możliwość trenowania z, z żywą legendą Anwilu, czyli Szymonem.
No nie na co dzień, no. Rzadko kiedy, ale lubię to.
I co wam Szymon przekazał za tajniki yy, koszykarskie?
Trener Szymon pokazał mi bardzo dużo różnych technik, które mogą pomóc mi w zostaniu w przyszłości koszykarzem.
Czyli co byś tutaj powiedział nam, co dokładnie przekazał?
Na przykład jak poprawnie rzucać rzut, rzuty wolne,
Mhm.
jak poprawnie wykonywać dwutakt i wiele więcej.
No właśnie, rzuty wolne to wydawała się najłatwiejsza czynność, ale jednak wymaga skupienia, co?
Tak, bardzo trzeba się skupić w takim momencie, żeby trafić wszystkie.
Czasami w bicie przesuwasz się o metr. Dwutakt pozwala ci zrobić jeden, dwa, no nie wiem, dwa metry, trzy, rozumiesz? Dwutakt jest dłuższy. Pozwala ci na większą przestrzeń. Dwa na jeden. Dwa na jeden, jeden, e, jeden, cent. E, jeden, e, jeden rzut. Na razie ciszej. Dwa na jeden, tylko jedna rzecz. To ma być cały czas w ruchu. Nie ma być wstawania, że nagle wstajesz i robisz se kółko. Nie. To ma iść ciągle do kosza. Jeden kozioł, jeden kozioł. Chcę jeden kozioł i podanie. Hop, jeden kozioł, podanie. Łapiemy te piły. Hopa, jeden kozioł i podanie. Brawo. Hopa, hand off, jeden kozioł i podanie. Dobrze. No. Jeden kozioł, podanie, brawo. Raz, dwa, hopa.
O, lewa ręka się kłania, panowie. Który dwutakt, zobacz. Rzuciłeś w drugą stronę i nagle było to, co u ciebie, te? Że nie mo- bo nie możesz skoordynować sobie swojego ciała.